Chcesz nauczyć się języka obcego, na przykład angielskiego lub niemieckiego? Polecam Ci mój planer do nauki języka obcego. Najpierw postaw sobie cele. Następnie zobacz, co trzeba zrobić, aby te cele zrealizować. Następnie wybierz lekcję lub kurs dla siebie, porównując oferty różnych firm, biorąc pod uwagę zaproponowane aspekty. Następnie zobacz, na jakim poziomie językowym jesteś. Odhacz te obszary, które już znasz. Stwórz plan nauki słownictwa oraz gramatyki. I na samym końcu zainspiruj się poprzez książki, podcasty i poprzez codzienne zapisywanie słówek,
których w danym dniu się nauczyłeś lub nauczyłaś.
Planer jest na Amazonie lub na mojej stronie Niemiecki w praktyce.
Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, jak zaplanować skutecznie naukę języka obcego, to wejdźcie na mój kanał Niemiecki w praktyce z dr Anną Jędrzejczyk. Tam znajdziecie aż 12 filmików, poradników, jak zaplanować sobie naukę właśnie z tym planerem. Zapraszam bardzo serdecznie.